Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Dziś Konfederacja mówi o systemie ochrony zdrowia. Jako jedyna formacja polityczna wychodzimy poza poprawność polityczną i mówimy o tym, że ten system trzeba zmienić. Nie tylko dosypywać pieniędzy, ale trzeba wprowadzić do niego elementy racjonalności ekonomicznej, elementy konkurencji. Proponujemy uczynić to poprzez budowę systemu opartego na konkurujących funduszach ubezpieczeń zdrowotnych. Taki system funkcjonuje w innych państwach europejskich. Pewnym modelowym, wzorcowym przykładem dla nas jest Holandia. Taki system również budowano w Polsce. Niestety lewica zaorała próbę budowy systemu konkurujących ubezpieczeń zdrowotnych. Wówczas nazywało się to kasami chorych. Dzisiaj stoi obok mnie człowiek, który ten system konkurujących funduszy ubezpieczeń zdrowotnych z sukcesami budował. Był bowiem pierwszym dyrektorem Podlaskiej Kasy Chorych, współtwórcą systemu publicznych ubezpieczeń zdrowotnych w Polsce. Później, kiedy lewica postanowiła to na nasze nieszczęście wspólne scentralizować i stworzyć monopol biurokratyczny NFZ, również w NFZ pełnił funkcje kierownicze, specjalista w zakresie zarządzania systemami ochrony zdrowia, wykładowca akademicki, współautor i autor 6 książek i wielu artykułów naukowych na ten temat, a także nasz kandydat do Sejmu i były samorządowiec. Jak może to działać? Oddaję głos Dariusz Wasilewski.
Witam serdecznie. Proszę Państwa, podstawowym postulatem jest rozbicie monopolu NFZ-u. Konfederacja chce, by powstał system bez biurokracji, bez obciążeń centralizmu. System, który przede wszystkim załatwi jeden dominujący problem, czyli ograniczenie dostępu do świadczeń zdrowotnych, czyli kolejki, krótko mówiąc. I o dziwo, proszę Państwa, z tą diagnozą wszyscy się zgadzają. Większość ekspertów twierdzi, że tak, że kolejki, ta ograniczona dostępność jest największą skazą naszego systemu. Ale co ciekawe, też i politycy w kuluarach też się z tym zgadzają. Natomiast jeżeli byśmy powiedzieli, że ta diagnoza jest prawidłowa, to co należy zrobić? Należy postawić, prawda, dalszy krok, czyli konkretne rozwiązanie. Jeżeli lekarz nie wiedziałby, jak po diagnozie zrobić receptę, jaką receptę wystawić, jak naprawić zdrowie pacjenta, to byłby błąd w sztuce lekarskiej. Natomiast jeżeli politycy przez 20 lat mówią, że 2 plus 2 to jest równe 5, proszę zobaczyć, nie ma trudnych pytań, ten cały system jakby gnije od środka i politycy mieszają ciągle w mikroreformach, natomiast nie dotykają tego fundamentu, który powoduje, że właśnie pacjent czuje się zaniepokojony, nie ma bezpieczeństwa, nie ma możliwości dostępu do szybkich, wiarygodnych, normalnych, prawda, procedur medycznych, bo stoi w kolejce.
Zadajmy sobie pytanie, dlaczego tak jest. Właśnie dlatego, że politycy lubią centralizm, mogą wykazać swoje władztwo i takim najlepszym przykładem jest też to, że też mało kto na to zwrócił uwagę, że obecnie w Polsce jedna osoba, prezes NFZ-u, zarządza budżetem, a będzie zarządzał w następnym roku budżetem około 200 miliardów złotych. Proszę zobaczyć, jaka to jest odwaga, to obojętnie jaka jest jakość tego człowieka, natomiast jest to pewna, moim zdaniem, skaza całego systemu. Jeden człowiek bez zarządu, bez specjalnego nadzoru włada całymi środkami finansowymi, które pochodzą z tak zwanych składek zdrowotnych, które są podatkami tak naprawdę. Kto go kontroluje? Jeden minister zdrowia. Czyli mamy po prostu monopol nie tylko, prawda, centralistyczny, tylko monopol wręcz polityczny. Wtedy politycy co robią? Mamią nas, pacjentów. Tu dosypiemy trochę środków, tu otworzymy oddział, tu przytniemy wstęgę, prawda? I budujemy iluzję i w tej iluzji trwamy, proszę Państwa. Natomiast ta iluzja trwa już 22 lata i proszę zobaczyć, trzy główne siły polityczne tworzą ją. 22 lata temu zostały zlikwidowane kasy chorych wbrew konstytucji przez Lewicę. Potem system scentralizowała Platforma Obywatelska, partia czysto socjalistyczna. Największa centralizacja nastąpiła za rządów ministra Arłukowicza.
Byłego działacza lewicy, dodajmy.
Potem PiS złamał swoje słowo, które dał wyborcom. Miał zlikwidować NFZ, nie zrobił tego. Centralizacja do ministra Niedzielskiego sięgnęła jakby szczytu. Mamy nawet informację, nie wiem, czy Państwo wiecie, że informacja w NFZ jest też centralnie zarządzana przez Warszawę. Więc efektów nie widzimy. Natomiast, proszę Państwa, to, co było najbardziej newralgiczne, czyli sytuacja covidowa, wykazała, że też ten system jest nieefektywny. On jest ociężały i nie daje bezpieczeństwa zdrowotnego dla pacjentów. Dlatego, proszę Państwa, no cóż, Konfederacja odważnie chce złamać ten monopol politycznej niewiedzy i głosi odważną propozycję, no chociaż ona się wydaje naprawdę cywilizowaną, normalną, analityczną propozycją znaną na świecie. Nie eksperymentujmy z tymi ślepymi uliczkami budżetowych systemów nieefektywnych, tylko stwórzmy nowoczesny, bezpieczny, sprawiedliwy system, gdzie wolność wyboru nas, pacjentów, będzie na pierwszym miejscu. Czyli nie slogany, że pacjent jest najważniejszy, tylko realny wpływ tego pacjenta, który daje swoją składkę, a nie podatek jak teraz jest, bo to jest takie oszukanie, że mamy tu ubezpieczenia zdrowotne, ich nie mamy. I to pacjent by decydował, do jakiego funduszu zdrowia trafiłaby jego składka. Te fundusze by konkurowały sobą. Prosta metoda. O pacjenta, wielkością składki i zakresem świadczeń. Natomiast Konfederacja też się opowiada za silną rolą państwa, ale tam, gdzie ta rola powinna być, czyli nadzór, kontrola. Czyli, proszę Państwa, minister zdrowia nie powinien być lekarzem, a Ministerstwo Zdrowia nie powinno być szpitalem czy przychodnią, bo tutaj mamy naprawdę świetnych w Polsce specjalistów.
Lekarze, przychodnie, szpitale powinni być uwolnione od tego balastu opieki w cudzysłowie urzędniczej. Mamy 30 tysięcy procedur medycznych. Czy wierzymy logicznie, że jakiś urzędnik jest w stanie w najbliższym czasie te procedury opisać, wyliczyć koszty, ustalić ceny i nadążyć ze zmiennymi cenami i kosztami na rynku? Jest to utopia, proszę Państwa. I pokazało to życie. 20 lat utopii się wdraża, prawda? I nie ma odważnego polityka, który by stanął i powiedział, że dosyć, tak? A ludzie w 80% mówią nie. Wszystkie sondaże opinii publicznej wykazują niezadowolenie systemu opieki zdrowotnej od tych 20 lat. Więc Konfederacja proponuje odważny, ale bardzo prosty i sprawiedliwy system konkurencji funduszy zdrowia. Tam pacjent decyduje, minister zdrowia steruje, a nie wiosłuje. To jest taka ważna różnica, czyli steruje, czyli pokazuje ramy tego systemu i twardo, twardo pilnuje procedur oraz jakości udzielanych świadczeń zdrowotnych, a od wiosłowania są fachowcy, są specjaliści. Natomiast my jako pacjenci jesteśmy naprawdę w stanie wybrać to, co nam będzie odpowiadało i być naprawdę w centrum tej opieki zdrowotnej. Więc system bez kolejek, bez biurokracji, wolnego wyboru. To jest nowoczesny, prosty system, który naprawdę da satysfakcję nam, pacjentom.
Tak, ja pozwolę sobie rozwinąć jeszcze delikatnie wątek kontroli jakości. Próbowałem w ostatnim czasie dowiedzieć się, jak właściwie wygląda kontrola jakości wykonywania świadczeń zdrowotnych. Czy jest jakaś presja instytucjonalna na jej podnoszenie? No i informacja zwrotna, którą otrzymałem, jest taka, że w zasadzie to ma szczątkowy, śladowy charakter. Tak naprawdę nie ma jakiegoś systemu kontroli jakości, który powodowałby wzrost jakości obsługi pacjenta, a nie ma tego z bardzo prostego powodu, bo jeżeli minister zdrowia i jego nominowany szef NFZ-u są jedynym i głównym zamawiającym usługi zdrowotne w całym kraju z pieniędzy publicznych, to w ich oczywistym braku interesu jest to, żeby ktoś kontrolował jakość tego, co dostarczają. Rząd będzie dopiero w stanie i ciała centralne odgrywać funkcję kontrolną, kiedy zamawiających będzie wielu usługi zdrowotne i kiedy oni nie będą bezpośrednio nominatami rządu. A więc system zdecentralizowanych funduszy ubezpieczeniowych. Wówczas rząd może zacząć w imieniu wyborców, tak jak to powinno działać w demokracji, dbać o jakość i stawiać wymagania. Prowadzisz Fundusz Ubezpieczeń Zdrowotnych, masz dostarczać usługi zdrowotne w tej jakości i w tym terminie. To będzie skontrolowane, to będzie zewidencjonowane, to będzie ocenione. W tej chwili jedyny efektywny społeczny element kontroli jakości to kiedy ktoś w tragicznych okolicznościach umrze, sprawą zajmie się prokuratura i wtedy dowiadujemy się, że tam od lat trwały różnego rodzaju nieprawidłowości, NFZ zwracał uwagę, Tłumaczył, że to jest nie tak, to jest nie tak, no tylko że kompletnie nic z tego nie wynikało. No i z tego nic nie może wynikać, jeżeli minister i dyrektor NFZ-u, prezes NFZ-u mają wydać 190 czy 200 miliardów złotych, zająć się 30 tysiącami świadczeń, ilomaś tysiącami leków, plus jeszcze funkcjonowaniem systemu ratownictwa medycznego, plus jeszcze zdrowiem psychicznym, opieką paliatywną, nie wiadomo czym jeszcze. Tych obszarów jest tak dużo, że to jest nie do ogarnięcia. To, co mamy w tej chwili, też serce tego systemu, czyli wycena świadczeń, to jest czysty socjalizm. Nie da się mówić o żadnej racjonalnej wycenie, jeżeli nie działa jakikolwiek element konkurencji. Metodę administracyjnej wyceny kosztów stosowano w PRL. Gospodarka PRL właśnie dlatego zbankrutowała, że ta metoda nie może działać. Życie gospodarcze i społeczne jest zbyt złożone. Albo pewne rzeczy będą urynkowione, tak jak już zresztą są urynkowione, o czym warto powiedzieć, w podstawowej opiece zdrowotnej, w stomatologii i pójdziemy w ślad za tym także w innych obszarach, albo nie.
Stomatologii.
I tu jeszcze jedną rzecz polemicznie warto powiedzieć, dlatego że nasze propozycje natychmiast ten kartel polityczny PiS, Platforma, Lewica, PSL, ci hipokryci, którzy podpisali w 19 roku nieprawdziwy pakt dla zdrowia, zakładający, że jak się dosypie pieniędzy, to będzie lepiej. Dosypali pieniędzy i stało się gorzej. Oni zaczęli atakować nasz system, mówiąc, że to jest prywatyzacja, że wszyscy będą musieli za wszystko płacić. Warto podkreślić to. Propozycja nasza to jest propozycja stworzenia systemu publicznego. Systemu, w którym ludzie są ubezpieczeni na bazie pieniędzy, które są obecnie do tego systemu odprowadzanego. Systemu, w którym wszystkie środki, które do tego systemu w tej chwili są wprowadzone, te środki pozostaną. My nie postulujemy, żeby zmniejszyć liczbę środków, które idą na pacjenta. Postulujemy, żeby to pozostało w takiej kwocie, jak jest w tej chwili i to wynika, też warto powiedzieć, nie z założeń politycznych, tylko to wynika po prostu z rozwoju polskiej gospodarki, z liczby odprowadzanych składek zdrowotnych oraz dodatkowych dotacji budżetowych trafiających prosto z budżetu przez Ministerstwo Zdrowia, bo to są dwa kanały, składka zdrowotna i środki budżetowe. Więc my postulujemy, żeby te pieniądze zostały zachowane, żeby był system publiczny, tylko żeby w tym publicznym systemie pojawiły się elementy decentralizacji i konkurencji na jakość. To jest dobra propozycja, to nie jest propozycja ryzykowna. W naszym programie jest wprost napisane, że jeżeli komuś standard obsługi w NFZ się będzie podobał, to sobie może w nim zostać. Naprawdę nie będziemy nikogo wyciągać za uszy z NFZ-u i mówić, chodź, masz tu lepszy fundusz ochrony zdrowia. Naprawdę nasza propozycja jest bardzo odpowiedzialna i zakłada zmianę ewolucyjną, a nie rewolucyjną.
Proszę Państwa, no i twarde dane, tak? No tutaj kolega właśnie dotknął sedna. To się ładnie mówi, jest zła alokacja środków, proszę Państwa. Naprawdę są szpitale, które mają oddziały funkcjonujące na 40-50% obłożenia łóżek i są szpitale, gdzie są kolejki, tak? No, w jednym z kontrolników wyszło, że rekordzista z południa Polski czekał Znaczy czekał 1160 dni, prawda, prawie 4 lata. Oficjalne dane NFZ mówią, że 3 miliony 700 tysięcy osób czeka w kolejce do specjalisty. Około 630 tysięcy czeka w kolejce do szpitali. Więc zobaczmy, świat iluzji, 2 plus 2 równa się 5. Trwamy w takim matriksie i nie ma odważnego, żeby zaproponować konkretną reformę. Więc tutaj naprawdę wydaje się, że te nasze dane, informacje są na tyle proste i przyjazne, że no, mogą zachwycić ludzi, tak?
A jednocześnie w pandemii stworzono szpitale, które nie obsługiwały nikogo, albo jeżeli chciano spowodować jakąś zmianę zachowania lekarzy, okazało się, że motywatorem są 100-procentowe dodatki.
Wyjdźmy z kolejek. Puste.
No
Tak, to 15 tysięcy za 15 minut przyjęcia pacjenta.
to pokazuje absolutną niesterowność tego systemu. Ale przejdźmy do ewentualnych pytań dziennikarzy, panie redaktorze. W ustawie, może ja powiem politycznie i merytorycznie, uzupełni mnie pan Dariusz. Oczywiście wprowadzenie takiej reformy wymaga przygotowania specjalnej ustawy. Taka ustawa musiałaby powstać we współpracy z urzędnikami i Narodowego Funduszu Zdrowia, i Ministerstwa Zdrowia. Ta ustawa musiałaby stworzyć no, pewną ścieżkę, tak jak mamy w usługach edukacyjnych, że ktoś, żeby zacząć pobierać publiczne pieniądze, musi spełnić odpowiednie wymagania i się certyfikować. Tak jak mamy na rynku ubezpieczeń mamy nadzór, tak samo ktoś, kto chciałby w to wejść. My chcielibyśmy, żeby ten system był możliwie otwarty, więc żeby mogły w to wejść i podmioty prywatne, i samorządowe, i społeczne. Ktoś, kto by chciał w to wejść, musiałby spełnić ustawowe wymagania. Wówczas mógłby otrzymać środki i zacząć kontraktować świadczenia. Oczywiście można spróbować, tak jak wiele lat temu próbował rząd Akcji Wyborczej Solidarność, to znaczy poprzez częściową decentralizację NFZ-u, można też poprzez dopuszczenie zupełnie nowych podmiotów, które już są na rynku zdrowotnym, mają doświadczoną kadrę i zechcą spełnić ustawowe wymagania. Więc musiałby być po prostu system certyfikacji nowych ubezpieczycieli i oczywiście, żeby też było jasne, bo zaraz ktoś postawi wątpliwość, a że ktoś nowy wejdzie do systemu, zbankrutuje i prawda, pacjenci zostaną z niczym.
Jest tak jak nadzór.
No oczywiście nie. Tak jak na rynku bankowym jest nadzór, jeżeli jakiś bank jest zagrożony upadkiem, to go przejmuje inny bank, nadzór to wszystko kontroluje, żeby były gwarancje depozytów. Dokładnie tak samo na rynku zdrowotnym. Tutaj nie ma w ogóle takiej opcji, żeby ktoś został nieobsłużony.
O, bo tutaj kolega Krzysztof powiedział właściwie istotę, czy powinny być takie bezpieczniki, które gwarantują, że fundusze finansowe i fundusze organizacyjne mające fachowców są w sposób bezpieczny i stabilny obsługiwać swoich pacjentów. No, kiedyś mówiliśmy na przykład o ilości populacyjnej, tak? Więc to była jedna z propozycji, że rozłożenie ryzyka zdrowotnego powinna wynikać właśnie z populacji, która się zapisuje. W Holandii jest też na przykład przykład, że co roku każdy może się zapisać do konkretnego funduszu. Holandia, Słowacja, poniekąd Belgia, prawda? No mamy takie przykłady, Czechy też, powstało kilkadziesiąt, w Holandii 90 tego typu funduszy i po iluś latach w sposób oddolny, naturalny, normalny, one się zunifikowały. Mamy teraz bodajże 4 fundusze, które konkurują z sobą, tak? Współpracują z rządem, a rząd ma mieć twardą rękę, pilnować, by faktycznie ta kontrola jakości i nadzór wykonywania procedur były w sposób właściwy. Mając teraz cyfryzację, nie jest to w ogóle żaden problem.
Czy w ramach tych warunków, o których Pan mówi, że byłyby zawarte w ustawie, byłoby określone, jaki zakres usług musiałby gwarantować dany fundusz, dana kasa? Bo może istnieć ryzyko, że ktoś po prostu ten najbardziej łakomy, najbardziej opłacalne kąski, najłatwiejszy w sumie sobie zagarnie, a resztę zostawi dla NFZ.
Tak. Tak, są dwa warunki. Przede wszystkim fundusz nie może, to się mówi, spijać śmietanki, czyli selekcjonować pacjentów, czyli przyjmować tylko młodych, zdrowych, prawda? Więc stąd ten wolny wybór raz do roku funduszu oraz powinien być faktycznie standard podstawowy, który no, będzie wynikał z jakiegoś konsensu i z konkretnych wyliczeń usług tych podstawowych. No my się opowiadamy, że na pewno on powinien obejmować dzieci, młodzież do 18 roku życia, kobiety w ciąży i standardowy pakiet, za który będzie państwo odpowiadało przez tą składkę. Ponad ten standard fundusze mogłyby konkurować dodatkowymi ubezpieczeniami, a nawet dodatkowymi dopłatami, bo to pacjent sam mógłby wybrać wtedy, czy się ubezpieczę u kolejnej osoby, u kolejnego podmiotu, czy po prostu sam zapłacę, tak? Takie są możliwości teoretyczne, a i też i praktyczne.
Przy czym dodajmy, że w naszej propozycji oczywiście dostrzegamy ten problem, że trzeba wymagania funduszom określić, co mają sfinansować i my w żadnym wypadku nie postulujemy pomniejszenia zakresu dostarczanych świadczeń względem tego, co w tej chwili finansuje NFZ. Więc jeżeli ktoś na przykład twierdzi, że ludzie, którzy będą chorzy na raka, będą musieli sami zapłacić za leczenie, to oczywiście absolutnie nie. Jeżeli tutaj pan Dariusz Wasilewski mówi o standardzie podstawowym, to mamy na myśli komfort, tak? To znaczy, czy łóżko szpitalne to jest po prostu łóżko szpitalne w normalnym standardzie, czy ktoś chce coś ekstra. I wiadomo, że tam, gdzie się wykształcają systemy konkurencyjne, rynkowe, tam pacjenci niektórzy oczekują, no tak jak z hotelami, mamy hotele średnie, słabsze i doskonałe, tak? I to jest różnica finansowa. Poruszony ten problem w kampanii mamy, jeżeli chodzi o jakość posiłków. Natomiast jeżeli chodzi o koszyk świadczeń, to zwracamy uwagę na to, że oczywiście ten koszyk świadczeń musiałby być koszyk świadczeń gwarantowanych, musiałby być we wszystkich funduszach obowiązkowo za te pieniądze dostarczany jednakowy, to znaczy sytuacja taka jednakowy co do gatunków, tak? Co do zamawiania to można wybierać, czy w tym szpitalu, czy w tej przychodni, czy ten lekarz, czy tamten i o to chodzi, żeby ten wybór i ta kalkulacja zaczęły następować. Natomiast oczywiście sytuacja taka, że jeden fundusz obsługuje pewną grupę świadczeń, a drugi mówi nie, nie, my tego nie chcemy, no to byłoby wykluczone ustawowo.
Jest standard podstawowy, tak, ale tutaj kolega dotknął tej groteski, tak? Czołowa partia przedstawia program i reformę na ochronę zdrowia od tego, jakie śniadanie, jakie obiady mają jeść pacjenci. No, proszę Państwa, to W cywilizowanym świecie jest standardem standardów, prawda? Jest to zakres, tak, normalnego świadczenia. Tutaj dochodzimy do brzegu robienia łudy i takiej piany z mózgu pacjentów, tak, i przekierowania właśnie na nieistniejące problemy, więc standard na pewno tak, jaki, prawda, eksperci i taki bardziej konsens, czyli porozumienie narodowe musi tutaj jakby do tego dojść, tak? Natomiast jest to jak najbardziej możliwe do spełnienia.
I tu dodajmy, że oczywiście określenie tego koszyka świadczeń gwarantowanych to jest temat trudny. My jesteśmy gotowi usiąść ze wszystkimi opcjami politycznymi, ze środowiskami lekarskimi czy wszystkimi zawodami sektorów ochrony zdrowia do dyskusji na ten temat. Moim zdaniem jako jedyni mamy odwagę do otwartej dyskusji na ten temat, bo inne opcje polityczne wolą udawać, że dostarczą wszystkim wszystko od razu i bez żadnych warunków, co oczywiście jest niemożliwe.
Od razu.
I ten system kolejkowy, szczególnie w przypadku świadczeń wysokospecjalistycznych, rozładowywany jest po prostu przez śmierć części pacjentów. PiS, Platforma, Lewica stworzyły system, w którym obiecują wszystkim wszystko, a niedobór rozwiązują poprzez śmierć części pacjentów, którzy nie doczekają świadczeń. Naszym zdaniem propozycja polegająca na określeniu koszyka świadczeń gwarantowanych i wskazaniu, że to, co wychodzi poza koszyk świadczeń, można dobrowolnie dodatkowo ubezpieczyć się komercyjnie, jest to bardziej cywilizowana metoda, bardziej charakterystyczna dla społeczeństw rozwiniętych, kiedy człowiek wie, czego oczekiwać, nie jest oszukiwany i dodatkowo może za własne pieniądze zdobyć to, co jest ponad standard. A w tej chwili jest tak, że komercyjnie rozwijający się sektor prywatnych usług zdrowotnych konkuruje w tym samym obszarze, w którym państwo, konkuruje jakością w tym samym obszarze, w którym już jest obecne państwo. Natomiast z powodu braku wyodrębnienia tego, czego państwo nie gwarantuje, ubezpieczenia prywatne, dodatkowe zdrowotne nie rozwijają się prawidłowo i ludzie też z nich są niezadowoleni, bo one są też poddane niewystarczającym regulacjom. Jeżeli nie ma więcej pytań, dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękujemy.
Do zobaczenia. Dzięki.